Dzień dobry, witam serdecznie w serwisie motoryzacyjnym. W dzisiejszym dniu do serwisu przybyło auto z marki Kia Model Ceed 2011 rok, 1.4 benzyna, 16V. Auto przyjechało do serwisu z nietypową usterką. Już podchodzę do auta i objaśniam. Jeżeli w swoim pojeździe, takim jest to kombi czy również hatchback, auto ma przejechane 255 tysięcy. I teraz, jeżeli macie taką sytuację, że podczas jazdy przy skręcaniu, podczas jazdy dosyć długiej, czy też przy parkowaniu i macie taki stuk. I teraz tak, końcówki kierownicze w porządku, drążki kierownicze w porządku, układ kierowniczy, czyli jest w porządku, jeżeli chodzi o całą listwę przekładni. Natomiast tutaj usterka jest, już pokazuję i objaśniam. Są to łączniki elastyczne w przekładni kierowniczej. Tak to wygląda. Także ten plasticzek się wyciera i stuka. Stuka, także bądźcie z nami. I po kolei będziemy rozkręcać. Wspólnie z nami będziecie widzieć te zadanie, które mamy do wykonania, czyli wymianę właśnie tych tulejek elastycznych kolumny kierowniczej. Także tak wygląda numer, to jest i do Hyundai'a, i do Kia z tego numeru, z oryginału. Także to będziemy wymieniać. Także macie taki dźwięk usterki. Tak jakby właśnie listwa była uszkodzona, ale listwa jest cała, to jest właśnie ten łącznik uszkodzony. Także tak, zabieramy się za pracę tutaj przy tym pięknym pojeździe. Odnośnie tego ładnego auta, w pierwszej kolejności maska w górę, rozpinamy prąd, elektryczność, rozpinamy mu prąd i przystępujemy do powierzonych nam dalej zadań. Jeszcze widać oryginał. Bateria odłączona. I teraz przechodzimy do środka.
Do kabiny kierowcy musimy zamontować cały ten plastik i zobaczymy, jak tam dalej będzie wyglądało. Dolny panel ściągnięty, wszystkie wtyczki odpięte. Tutaj jest wtyczka OBD diagnostyczna, wkrętak krzyżakowy, wkrętak krzyżakowy, wkrętak krzyżakowy, wkrętak krzyżakowy. Odkładamy na bok, najlepiej do bagażnika. A już nie otworzę. <laughs> Akumulator to nic. Damy tu i teraz przechodzimy dalej następnie. I następnie odkręcamy stelaż. Mocowany jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć z tego co widzę. I patrzymy dalej, spoglądamy. Jakieś jeszcze kable od radia. Stelaż zdemontowany. Następnie nie wiem, czy tutaj pokrywać, bo plastikowe nie będę musiał ściągnąć, żeby się dostać do wtyczek, ale zobaczymy. Zobaczymy. Okej, także cały tutaj komputer to jest dosyć duży, jak to można powiedzieć, zestaw. To jest całość, tak, to jest całość, czyli całość muszę to rozkręcić w porządku. Aha, bo nie widzicie. Cały ten trzeba zdemontować. Także okej. Rozbieram dalej tu plastik. Wkrętak krzyżakowy, tak. Pochłaniacz powietrza. Wylot właśnie z klimatyzacji. I działamy dalej. Plastiki pościągane. Wszystkie jakie mogą, jakie są dostępne. Tutaj stelaż metalowy też już odkręciłem. Tutaj trytytkę muszę puścić, żeby to było wszystko wolne z tych multimedii. I dalej. I dalej, jak to tutaj mamy? Aha, to jest coś takiego. W porządku. Także odpinamy całą tą elektronikę. Również jak jest tutaj. Muszę przekręcić kierownicę i tam jest śruba jedna, co ją czuję. Tutaj tak jak trzymam rękę, to będę musiał też odkręcić chyba. Jeżeli się nie mylę. Żeby mi to ładnie zeszło, to wszystko powypinać. Dobra, działamy dalej.
Robi nam się coraz więcej miejsca, tak to wygląda. Może troszeczkę oddalę. Tutaj już też rozpiąłem, jeżeli chodzi o połączenie przekładni kierowniczej. Tu jest, może być widzieć, może nie. Nie wiem, bo czymś ciężko nagrywać, tak? Tutaj tą śrubę trzeba odkręcić, ona jest przelotowa. I tu jest jedna nakrętka, tu jest druga nakrętka. Delikatnie powinno nam ten cały układ kierowniczy zejść w dół. Także spokojnie, też zwracajcie uwagi na przewody, tak, elektryka. Dobrze, tak to wygląda. Cała kolumna jest wyciągnięta. Trochę miałem kłopotu z tym, bo tutaj jest multimedia, żeby to nic nie porozrywać, ale w każdym bądź razie wyciągnięte. To już śrubki porozkręcane. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Tak to wygląda. No i ściągamy. Komputer rozłączony. Odkładamy na bok. To jest cała jednostka sterująca tym silnikiem. I patrzymy dalej. Co my tu mamy? O, a to właśnie wygląda tak. A to właśnie wygląda tak. I to właśnie stuka. I to właśnie stuka. Spróbuję to wydłubać. Widać to będzie niemożliwe. Dobra. Tutaj tak to wygląda. Już to ten stary łącznik elastyczny wyciągnąłem. Następnie tak wygląda to. Auto ma przejechane 255 tysięcy, także ładny przebieg. Następnie to jeszcze wszystko do czyszczenia jest. Tak wygląda stary, tak wygląda nowy. Jest różnica. Oczyszczone, wydmuchane sprężonym powietrzem, tak to wygląda. I zakładamy nowy. Zakładamy nowy. Nowy łącznik, tłumik drgań. Pięknie. I zakładamy go z powrotem tutaj. Złożony. W pierwszej kolejności składamy tutaj osłonę z silnikiem. Następnie, jak już przykręcimy tą osłonę z silnikiem na 4 śruby, ta śruba jest na klucz na Torx, przepraszam, no klucz Torx T25. Następnie zakładamy sterownik, tylko zważywszy spokojnie, delikatnie, żeby te wszystkie piny wszedły. Weszły, wszedły.
Następnie raz, dwa i trzy przykręcamy siłą odpowiednią, nie mocno. Możemy przystąpić do montażu. Stara część. Następna czynność, delikatnie, delikatnie wrzucone. Tak jak widać, tam od tyłu tą długą śrubę wsadziłem. No jest troszeczkę zabawy. Składamy dalej. Układ kierowniczy już zainstalowany, skręcony, wtyczki powpinane, to najważniejsze. I teraz stacyjka przekręcamy, tak. I nie stuka. Także pełen sukces, jak na chwilę obecną. Skręcamy dalej, bo jeszcze nam trochę zostało. Także regulacja kierownicy również działa. Skręcone, sprężyny działają, wszystko działa tak jak powinno. Ok. Wszystko poskładane, tak jak być to powinno. Popodłączane, poskręcane odpowiednimi siłami. Teraz akumulator podłączony. I robimy test. Tak. Wszystko działa. I nie stuka. Pięknie chodzi. Także zadanie wykonane pełnym sukcesem. Dziękuję bardzo i widzimy się na następnym serwisie. Nic się nie świeci, wszystko popodłączane tak jak być to powinno. Skręcone również z odpowiednimi siłami. Kierownica jest prosto. Także super. Zadanie wykonane pełnym sukcesem. Nic nie strzela, nic nie stuka, nic nie puka. Tak jak było to wcześniej. No tutaj coś tam się w zapalniczce przewraca, ale to chodzi o kierownicę, że nic nie stuka. I pięknie.